Witajcie, witajcie, tu Sarmata Tomek, witam Was w czterdziestym szóstym odcinku Sarmackiej Kampy, w całości poświęconym artom, czyli działom samobieżnym. To będzie coś na kształt R N G. Pokażę Wam, jak to czasami bywa z tymi różnymi losowaniami. Zaczynamy od Fałki, który wyjeżdża sobie cały pewny i pełny T pięćdziesiąt siedem. Proszę bardzo, jeden hit wszedł absolutnie <laughs> na całość. To Fałka musiał się naprawdę <laughs> mocno zmartwić. Co prawda nas Sarmatów arty lubią, ale to jednak był wyjątkowy pech, żeby tak zejść za jednym zamachem. No słuchajcie, takie oczywiście strzały też się zdarzają. R N G czasami płata figle. Tutaj również, e, dzisiaj w kolejnych bitwach zobaczycie co najmniej parę takich akcji, w których rzeczywiście kopara opada. Zaczynamy te już zwyczajne bitwy artami od Sylwiusza z pierwszego Sarmackiego Batalionu Pancernego, który sobie jedzie tutaj na obiekcie dwa sześć jeden. Jak widzicie, tam bardzo ładny strzał za siedemset osiemnaście. No tutaj tak jest, tu jakieś lekkie dobicie tego I S U, <laughs> to siedemdziesiąt siedem, szału nie ma. Na razie nic specjalnego. sto dwadzieścia jeden ładnie się ustawia. Zobaczcie, celuję troszkę inne miejsce, starając się mm, no, przewidzieć, w którym kierunku ta sto dwadzieścia jeden pojedzie. Niestety to się nie za bardzo udało. No, trafił za osiemdziesiąt cztery, e, punkty, to, to jakaś zupełna masakra, tak? Na razie dwa strzały właściwie zupełnie, e, stracone, bo jeden za siedemdziesiąt siedem, drugi za osiemdziesiąt cztery, no i dopiero teraz w Mausa weszło za sześćset, co też nie jest jakimś mistrzostwem świata, jeżeli chodzi w każdym razie o obiekt, obiekta dwa sześć jeden, który, który czasami rzeczywiście potrafi gwizdnąć nieziemsko. No i teraz sytuacja, zbliżymy sobie tutaj trochę ten fragment ekranu, popatrzcie, jak celuje w G W S sto, celuje, strzał, pocisk pada zupełnie w inne miejsce i zabija <laughs> G W Tigera, którego nie było widać. Po prostu absolutna rewelka. Yy, no to czasami takie strzały się zdarzają, że trafiacie w, w czołg, w który zupełnie nie celowaliście. To był taki przypadek. No i tutaj spore szczęście, dlatego że wy tego nie widzicie, ale on ugrzązł w tym miejscu, miał duży kłopot z ruszaniem się, więc miał ograniczone pole manewru i udało mu się dosłownie tak minimalnie złapać czołg przeciwny. O, tu widać było, jak arty strzeliło po drugiej stronie.
Sylwiusz próbuje um, zaatakować, strzelał trochę w ciemno, ale leciutko się pomylił, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że to jednak trochę w innym miejscu, z trochę innego miejsca ten strzał padał. Tu bardzo dokładnie wymierza w W T A w S sto. Nie mam pojęcia, dlaczego zaledwie weszło za sześćset. To jest tak miękki czołg, że jeśli chodzi o dwa sześć jeden, to dwa sześć jeden powinna go jednym strzałem zdmuchnąć. No i teraz zostało dwa na dwa, tak? Mamy po jednej stronie G W S sto, które właśnie schodzi w bezpośredniej akcji. Po drugiej stronie mamy W T Alfa na pewno przeładowanego. Sytuacja szalenie niebezpieczna. A na całe szczęście po naszej stronie dwóch niebieskich graczy. Jednym z nich jest Sylwiusz. W T. Przycelowanie, strzał, fantastyczny zresztą. Mi by się taki strzał na pewno nie udał, a jemu weszło bez żadnego problemu. No i w ten sposób mamy zwycięstwo, masterka. Wynik może nie jakiś gigantyczny pod tytułem trzy osiemset osiemdziesiąt trzy, ale tak czy siak zdmuchnięcie tego G W, tej G W Pantery w sytuacji, kiedy celował w inny czołg, uważam, że naprawdę warte, warte obejrzenia. No i przechodzimy do drugiej bitwy. Tutaj G K S tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa z drugiego Sarmackiego Batalionu Pancernego. Bitwa, już właściwie sam koniec bitwy. Jak widzicie, bitwa na razie niezbyt się układa. sześćset czterdzieści sześć zaledwie damage'u, tego widocznego. Wyspotowany. I z trzy oddaje strzał. Tutaj no, próbuję mu oddać. Weszło, szczerze mówiąc, tak sobie. No i teraz sytuacja zupełnie niesamowita. Mianowicie mamy, yy, mamy kapa, ktoś jest na kapie, celuje w ciemno <laughs> i ściąga J G P Z S sto. Rewelka. Nic, żadnego spota, zupełnie. To w tej części bitwy on w ogóle tego nie wiedział. Absolutnie fantastyczne. Absolutnie fantastyczne. Zobaczcie, że czasami tak to się układa, że no, szczerze mówiąc, bitwa dla niego nie była zbyt szczęśliwa. Tutaj jakiegoś wielkiego damage'u nie zrobił. No coś tam oczywiście w ciemno weszło w to J G P Z S sto, no ale mimo wszystko bitwa nie jakaś rewelacyjna, ale właśnie w takich bitwach trafiają się takie strzały, przy których no naprawdę kolana się uginają. <laughs> Popatrzmy, no jak widzicie, trzecia odznaka, nic specjalnego. Wynik też y, zupełnie malutki pod tytułem tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. No ale trafienie dekap zupełnie w ciemno i to tak skuteczny dekap, to naprawdę y, bardzo rzadko się zdarza.
No i ostatnia bitwa, Łysy Killa z trzeciego Sarmackiego Batalionu Pancernego na brytyjskiej arty szóstego tieru F V trzysta cztery, przez wielu absolutnie uwielbiania. Kiedyś to był absolutnie fantastyczny zupełnie wynalazek. Te pociski na raz, że spadają pionowo, ale kiedyś był to yy, tak naprawdę była to arty jeszcze szybsza, <laughs> jeszcze bardziej upiorna dla przeciwnika. No później po tych wszystkich patchach trochę ją zgwałcono, no ale cały czas jest w stanie rzeczywiście na polu bitwy narobić sporo zamieszania. Jak widzicie, na razie mamy dziewięćset y, punktów obrażeń. To jest bardzo przyzwoity wynik. Jeżeli rzeczywiście pocisk z F V-ki wejdzie tak idealnie bokiem, to czasami jest w stanie zrobić naprawdę gigantyczne spustoszenie. Ten pierwszy strzał, który Wam tutaj pokazywałem w M czterdzieści jeden w Bulldoga, wszedł tak naprawdę za czterysta, więc świetny wynik. Tutaj nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tak naprawdę było pudło. To znaczy, gdyby ten pocisk precyzyjnie trafił tam, gdzie był, gdzie był wskaźnik, to szczerze mówiąc nie trafilibyśmy w czołg. Na całe szczęście tutaj rzeczywiście w ramach naszego kochanego R N G strzał lekko się zwichrował, pocisk poszedł dosłownie o centymetr trochę bardziej w prawo, no i zahaczył dosłownie czołg leciutko, ale to wystarczyło, żeby go zlikwidować. Tutaj widzicie celowanie w tego I S A, no, du- duży kłopot, I S jest bardzo ruchliwy. Gracz ogarnięty, nie widać tego po statystykach, ale ogarnięty. Natychmiast się rusza po oddaniu strzału, bardzo dobrze. Znaczy niedobrze tutaj dla Łysego, który próbuje go trafić, natomiast tak generalnie to bardzo dobrze. No tutaj jakiś w ogóle żałosny w ogóle R N G pod tytułem <laughs> dziewięćdziesiąt pięć. Łysy musi uciekać. Sytuacja niezbyt dobra, szczerze mówiąc. No tak, ale teraz udało się jakoś już to trochę opanować. Po drugiej stronie trzy arty i idealny strzał. No to zupełnie piękna sytuacja. Yy, nie zatrzymał się tutaj w ogóle. Poszedł na pełnym ogniu. Doskonale wymierzone. No i teraz już tylko polowanie na przeciwnika po drugiej stronie. <laughs> Ta S pięćdziesiąt jeden chyba go nawet do końca nie zauważyła. No teraz jeszcze polowanie na przeciwnika. Widzieliście, że tutaj była próba zaatakowania. F V już widać, ona nas też widzi. No ale jest na przeładowaniu. Strzał z przymierzenia. No F V to zupełnie nie ma szans. To znaczy, znaczy duża F V, F V dwieście siedem. Tutaj nasza trzysta cztery jest zdecydowanie szybsza.
O, może spokojnie, co prawda nie daje tutaj jakichś dużych uszkodzeń, no ale jednak. Teraz tylko zablokowanie. Poczekać, aż się przeładuje. Odsunąć się na bok i, i posprzątane. Naprawdę ładwa, ładna bitwa. I mimo, że było parę pechowych strzałów, chociażby w tego Isa, no to te pozostałe wynagradzają. dwa tysiące trzysta to jest bardzo przyzwoity wynik. Patrzcie, że w tej samej bitwie R H M zrobił dwa tysiące siedemset. No, także z tymi strzałami, z tym R N G naprawdę bywa bardzo różnie. Chyba właśnie arty są najbardziej podatne na te takie dziwaczne losowania. No cóż, na tym polega też ta gra. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Zapraszam do kolejnego, już tym razem poświęconego zwykłym czołgom. Do zobaczenia i do usłyszenia.